Kiedy w 2012 roku w Wałbrzychu otwarto pierwszy żłobek w ramach rządowego programu Maluch, władze miasta zapowiadały, że w najbliższych latach potrzeby mieszkańców zostaną w tym zakresie w pełni zaspokojone. Sprawdźmy zatem, jak przebiega realizacja tych obietnic. Od września 2013 roku w Wałbrzychu funkcjonuje łącznie 5 żłobków samorządowych. Wśród nich 3 zupełnie nowe, oddawane do użytku od września 2012 roku. Razem oferują 275 miejsc dla dzieci do trzeciego roku życia.
Obłożenie, można powiedzieć, jest prawie pełne. Są co prawda pojedyncze miejsca wolne w trzech placówkach. W placówce przy ulicy Niepodległości, przy ulicy Paderewskiego i przy ulicy Nałkowskiej. Kompletne obłożenie mają te żłobki, w których realizowany jest program wsparcia dla rodziców wracających na rynek pracy. Projekt realizowany tutaj przy współudziale i takim głównym zaangażowaniu Fundacji Edukacji Europejskiej, gdzie znajdują to miejsce w żłobku dzieci rodziców próbujących powrócić na rynek pracy. I tam faktycznie nie ma miejsca wolnego w tej chwili. Mało tego, są listy rezerwowe i w razie zwolnienia się jakiegokolwiek natychmiast zapełnia się ono kolejnym dzieckiem.
Program bezpłatnych żłobków przynosi wymierne efekty, ponieważ rodzice, którzy zdecydowali się na uczestnictwo, muszą spełnić podstawowy warunek, jakim jest aktywność w kierunku powrotu na rynek pracy.
Fundacja Edukacji Europejskiej na bieżąco monitoruje ruch rodziców na rynku pracy i faktycznie wielu z nich udaje się bądź podjąć edukację, czy jakieś kwalifikacyjne uzupełnienia do wykształcenia czy zawodu, bądź też już podjęła aktywnie pracę. Także jest to ten obszar właśnie opieki nad najmłodszymi mieszkańcami Wałbrzycha, który może budzić tylko i wyłącznie dumę i być czymś godnym pochwalenia się.
Duża liczba żłobków, które funkcjonują obecnie w mieście, każe władzom pochylić się nad kwestią racjonalnej organizacji administracji zarządzającej tymi placówkami, tak by nie generować niepotrzebnych kosztów. Między innymi z tego powodu nowo utworzone żłobki łączone są w zespoły, takie jak zespół żłobków nr 1, który funkcjonuje od początku tego roku.
W skład tego zespołu w tej chwili wchodzą dwa żłobki. Żłobek na ulicy Niepodległości i żłobek na ulicy Paderewskiego. Administracyjnie spowodowało to takie zracjonalizowanie, można powiedzieć, kadry kierowniczej i tej obsługi administracyjnej żłobka, ponieważ w tej chwili nad tymi dwoma placówkami Czuwa i sprawuje nadzór osoba jednego dyrektora. Pozostałe trzy żłobki też są planowane. Na dziś jeszcze nie mogę powiedzieć dokładnie, kiedy te plany zostaną ziszczone. Są planowane podobne posunięcia administracyjne, aczkolwiek dopóki dwa z tych żłobków realizują projekt, pozostają na tyle autonomiczne i suwerenne, że do takiego zespołu włączyć tychże żłobków się najzwyczajniej nie da.
Projekt w żłobku przy ulicy Kasztelańskiej dobiegnie końca w sierpniu, a przy ulicy Kiserskiej realizowany będzie do grudnia tego roku. Wówczas władze miasta w poszukiwaniu oszczędności prawdopodobnie zastanowią się nad utworzeniem kolejnego zespołu żłobkowego.